Nie wiem. Pan 150, dobrze, a białobyt 148,80.
Dobra, to już drobne będziemy mieli na następny raz.
Dobrze, dziękuję Wojtku.
A potem się.
Bez przerwy. Zastanawiałyśmy się, że normalnie, że ja bym się już nie znudziła. Jej to już w ogóle.
Byle pani Bizon, bo pani Bizon szła, oni się tam gdzie byli.
Bizoń.
To ja jak mówiłem.
Jakoś tak my na końcu słyszałam. No, szła i co?
I tam było jak te gdzie ta szatnia tam była, gdzie te wieszaki. Pani, ja tam siedzę z Klaudią i z Anetą, a pani Bizon mówi tak. A te sobie tutaj zobaczę. Oni się tam sobie, o Jezu, Jezu, przepraszam, ja tu nie patrzę.
Bo ja ci coś powiem, bo my później tak, nie wiadomo co to zrobić. Zwrócić uwagę, to powie, że nam zazdrość, przepraszam bardzo. Nie zwrócisz uwagi, no tak, no.
Swojego.
No i to tak to wygląda.
Nie
W pielgrzymce?
Tak, taka stacja benzynowa i tam są trzy paczki chipsów na krzyż.
Pielgrzymce? Nie, no, Oni mówili, że jest sieć tych.
Miejscowy hipermarket.
Aldi.
Mówię pani, taka jak w pytaniu. Stacja benzynowa i trzy paczki chipsów na krzyż.
Spożywcze sieci ruch.
Pani profesor, 16:20. 16:20.
Jaśle jest. Bolek. Stamtąd wyjeżdża.
Stamtąd wyjeżdżam.
Aha. No to liczę, że się zepsuje 25.
No teraz nie kłamie.
Ty mnie nie denerwuj.
No to niech się pani idzie zapytać.
Bo to jest tam jakieś nieuaktualnione.
A, jeszcze jest jeden, o 9:50. A to prawie dojedziemy i sobie wrócimy.
Proszę bardzo, pano karma jest?
Nie ma. Nie ma.
Tak. Pano karma Airbusa załatwia i wracamy. I guzik miał wchodzić.
Nie no, żartuję.
Wziął. Kurde, ale... Jak?
O, tata też ładnie przezielona.
Ślady ma.
Ej, dobra.
Twój Wojtek? Jest jakaś musztarda, bo
Ketchup jest tam u dziewczyn.
Idę po ten.
O, tu masz musztardę.
Tak, proszę bardzo. O, ketchup.
No.
Powiedz, że tu jest. Cześć, cześć.
No to jest moja, chłopie, weź.
Cześć, ja wam pomogę.
Pewnie.
Będziesz miał... Jak chcesz, to się sam.
Gdzie jest ketchup?
Ja jeszcze mam nieruszaną. Widelec też jeszcze nie lizany.
Ja wolę ruchaną. Aha, idę po ten.
Jeszcze by się ten...
Mało.
Nie karmią nas dobrze.
No niestety.
Tylko takie małe kawałki nam dają.
Oczywiście połowa osób musiała uciec, wiadomo. Jak smakowało? Dużo, nie?
Bardzo.
Smacznego!
Musimy wylewać.
Dawaj tu. Trochę mokro będzie.
A to tak było przecież drugi raz. I połowa tak.
Ja sobie się tak rany boskie, a za mną siedzi Krzysiu Koś z Krzysiem Jasińskim, mówią tak spokojnie, myśmy już z tym kierowcą jechali, nie jest dobrze. Ja sobie tak Chryste Panie. Normalnie rozbije nas gość jak nic.
A pani za nich odpowiedzialność wzięła.
Ale to jest kursowy, a myśmy jak siostry raz wynajęły autobus do Częstochowej.
Kursowy. Jest. No, do Częstochowy, no.
5 autobusów jechało spod kościoła Fary i w naszej szkole 4 albo 5, już nie pamiętam.
4.
4. Ja jechałam ze swoją klasą, wsiedliśmy, okej.
Autobus wyglądał, no to ten to był w ogóle Mercedes.
To był w ogóle tak.
Ale jedziemy. Przed Tarnowem zapaliły się hamulce jednemu. No to zjechał.
Może jeden dojedzie.
Kawałek dalej, jeden, widzimy dymy idą z tego. No to się patrzy.
Silnik padł.
Przyszedł jakiś chłopczyk ode mnie, profesor, tam jest dziura. No to ja mówię, dzieci zatkajcie kurtkami.
W autobusie.
Dzieci zatkały kurtkami. Jedziemy. Dobrze.
To był październik, czy jakoś tak. Październik, listopad.
To było, wiem, że było ślisko.
Tak. To było
Dojechaliśmy jakimś cudem do, bo to jeszcze myśmy jechali do Łagiewnik.
do Łagiewnik, bo to miało być w Łagiewnikach, ale tu siostry sobie wymyśliły, że one jeszcze Częstochowa City.
Tak, Częstochowa. No to ja mówię do siostry, że wracamy z tych Łagiewnik, bo to te cztery...
Proszę bardzo.
Nie, kierowcy wszystko naprawili dobrze.
Tak.
Jedziemy przez Kraków, dobrze, to była sobota po południu. Pasów ruchu chyba ze 4 i tak, w prawo inne światła, w lewo inne światła, prosto inne światła, nie?
No. Tak.
No to my w prawo. Stoi kierowca na tych światłach. Jedna zmiana świateł stoi, druga zmiana świateł stoi. Profesor Langer siedzi tak koło mnie i patrzy na mnie, ja na niego. Oho. W końcu światło czerwone na naszym pasie, kierowca jedzie.
Sru.
Ja patrzę na niego, a kierowca tak, pani, się pani nie boi. I do Kunowy jeno dzieci wożę. No to dzień dobry.
Nie no, w Kraku myślisz, to
No to jedziemy. No to ja już z Rowaśki, nada do Częstochowy jedziemy.
No w końcu do Częstochowy.
A to nie, pewnie zobaczył czerwone, no to stał.
Tak.
Żółte stał, zielone stał. Włączyło się znowu czerwone, no to już
Ale kurs tańca to by wam się przydał.
I wczoraj Klaudia uczyła. Panią Leśnię tu przyjść, po panią Leśnię.
O, aparat.